Читання святої Євангелія від Матея. Ідучи з звідтіля, Ісус побачив мимохідь чоловіка на ім'я Матей, що сидів на митниці, і сказав до Нього: Іди за мною, то й встав. І пішов слідом за ним. Коли Ісус був при столі в його домі, прийшло багато митарів і грішників, і посідали з ним і його учнями. Побачивши це, фарисеї почали говорити його учням, чого ваш вчитель їсть з митарями та грішниками? Почувши те, Ісус озвався Здорові не потребують лікаря, лише хворі! Ідіть, отже, і навчіться, що значить я милосердя хочу, а не жертви, бо я прийшов кликати неправедних, а грішних. Слово Господнє... Drogi otcze nasz Władyko, braty szczęstwi, drogi pałomnyki, wsi, braty i Sestry, Szczolno my, mogli, poczuty, słowo Bocha do nas. Se najm najmowirno-ważliwe, Słowo Bocha do nas, do każdego. Jaki z was może pamiętają wczorajsze czytania z knyhy Amosa, ta historia. Teraz czytajemy Tam była rozmowa w sanktuarii Betel i służył tam jeden świążcenyk. І прийшов до цього пророка Амоса і говорив до нього: іди хеть звідси. Чому так? Тому що пророк Амос говорив правду про гріхи Ізраїля. Спочатку він говорив про гріхи сусідніх народів і покарання, яке чекає ці народи. І всі слухали задоволенням. А потім почав говорити про гріхи свого народу. І тоді цей священник говорить до нього: не можеш цього говорити. Це є царський санктуарій. Іамос відповів: Бог мене покликав. Бог мене покликав. Bóg mnie posłał. To pomoże nam zrozumieć takąż naszą misję, naszą świadczeń, ale także każdego z was, którzy je własny kamy religii, wiary. My nie na usługach włady. Nasz sanktuarium nie należy do caria. Bóg jest właścicielem, jeśli tak, tak można tak powiedzieć, tego objawienia, tej wiery, cerkwy, win On nam doruča misję. I zawsze nasze zawdania poczuty, to, to Słowo Boże. I dzisiaj Bóg, przez proroka Amosa Mówić pro grzechy takosz. pro grzechy powiązanej z Roszyma, per sim. Ja nie będę jeszcze raz czytać tego czytania, ale win pokazuje rizni strażdania, jakie je w narodzi, złowżywania włady, zarady Groszej. Ludzie, do jakich win mówi zwyczajni ludy. Oni powierzyli, że te pieniądze dają życia. i robili wszystko możliwe, żeby mieć większe te pieniądze. To Boże Słowo odkrywa zakony historii, objawia nam wszystko, się w historii, ludzi, narodów, suspilstwa, rodzin, kiedy ludyna daje Ty sobie tym Bogom tego świata, jakim jest grosz, bogactwo. Myślę, że każdy z nas bez trudności wbacić, co ten Bóg, jakim jest grosze, ma wielkiezną władzę nad ludmi. Bo ludynie, kiedy ma pieniądze, zdaje się, że może zrobić wszystko, że ma prawie wszystko, że ma życie. I widzimy, że nawet na na życiu ludzi, na życiu pobratymi, w nakrowi swoich bliskich ludzie zarabiają droższe. Така є сила цього, Бога цього світу, яким є грош. І далі дуже цікаві речі говорить пророк Амос, чи Бог через нього. Що так, ці люди будуть мати гроші, але їх свято обернеться на смуток. Будуть мати все, але не будуть мати життя. Не будуть мати цього, що думали, що буде, коли будуть гроші. Можна мати все, але якщо немає чого найбільш важливого, карнаурацінгер папа Бенедикт XVI, як це його пророцтво, W innych na zmiany, jakie widzimy w suczasnej switi widmowej. W tej suczasnej switze ze swoimi technologiami, swoimi zasobami, z dobrobotą, może dla tej ludy nie majże wse. No, ludyna zaleszycja samotnie. Budenosyty w sobie strażdania, w tym ludem jest choisty, jako odjachatycja. Jeździć w różne kurorty, na soboczowania w różny sposób i będzie mieć smutok samotność. I to widzimy. Można by tysiące tysiąc przykładów. Ktoś niedawno mówił mi pro obsterzeniach w Ameryce, że ludzie mają zaspokojone wszystkie potrzeby fizjologiczne. I pojawiają się widoki bólu, którego nikt nie może rozpoznać przyczyn. Jest ból u ludzi cały czas. To Słowo Boże mówi o tym. I potem pojawiają się bardzo ciekawe, głód, tak prorok Amos dzisiaj mówi. Głód iży Głód Bożego Słowa. I nie i nie będą szukaty i nie najdąć. Cze brat i sestry, zakon historii. Co może być pro twoje życia, i pro moje życie? To muszę widziny z Bogiem, Czy je z lubowi? Bóg nie jest psycholog, jakomu może zapłacić i będzie słucha ty Win chocze maty z Toboju widności miłości. Niestęby zrobić to by tylko lehce. Win chocze maty z Toboju widności miłości. I win może dopuszczać ci głód, głód, coś duże, głębokie w ludyni. Ja pamiętam jeszcze, że w Polsce służył w naszym monasterii był odynatecz, jaki był w konstaborii pięć w Dachau. I odnogo razu my przyszliśmy w i mówimy: O, jaki, my głodni. A on do nas, chłopcy, wy nigdy nie głodni. Wy macie tylko apetyt. Tylko apetyt. jaki z was może wiedzą, że to jest głód. Naprawdę głód. Wielka ta spraga w seredyni, lubowi, sensu życia. Zrozumienia tego, co przeżywamy i nie ma odpowiedzi. To jeden z zakonów historii, że tak jest. To nie nam to, co się dzieje, co, co może być i z nami, co ktoś może dzisiaj wyczuwaje, Ale jeszcze jest inny zakon historii. Zdaje się, że można powiedzieć, najbardziej Що посеред цієї історії є присутній Спаситель. Посеред ці історії, посеред цього страждання, посеред цій, цього культу грошей, є присутній спаситель. І це сьогодні у Євангелії можемо доторкнути, бачимо людину цього Матея, митника, який також вірив. że pieniądze dają życie. Jak będziesz maty pieniądze, będziesz maty życie. I win tak w to mocno wierzył, że wydał sobie na służbę okupantom. I doświadczył tego głodu, doświadczył tej porożneczy, doświadczył tego smutku, tego nienasyczenia, że chciał żyty i nie było życia. I przechodził Jezus z Nazaretu. I powołykał Jego, Bo współczuwał tej ludyni, Bo Pan jest jedyny, jaki naprawdę lubi człowieka, lubi Ciebie, nie zasłuży Cię, baczyć Twoje strażdania, także przez Twoje grzechy, przez Twoją fałszywą wiarę w to, dobrobu dobrobę Tobie życia. Jakśby Matej nie odpowiedział wtedy, nie znalibyśmy o pro niego. przyszedł, powiedział wskazał słowo. Pałomnictwo, liturgia dzisiejsza, Chcę spojrzeć, przyszł, skazał słowo. Pałomnictwo, do dzisiejsza. tak je do Mateja. przyszł, za słowo. Pałomnictwo, za dzisiejsza. I chociaż to są do do dziewcząt, do chłopców, śczo może Boh no, klęcze tebe, żeby ty w Se jak Matej wszę. E, si, może zdałbyś się, może zdałbyś się, czy jakaś żertwa węliczczna. Cie wybier najkraszcho. Matej miał ci dosyć ci głęboko rozczarowania, co spróbują nasatytycz się tym, co daje w świat. To niemożliwe, bo takoż w Tobie jest ten zakon Twojej przyrody, że Ty stworzony do osobistych odnosin z Bogiem. Coś nieumowirne. Że Ty i ja, my stworzeni do odnosin z Bogiem. Nie można widzieć z tego wtyknąć. To jest w Tobie. I to będzie zawsze w Tobie i twoje niezadowolenia czy відчуття porożne, czy powiązane z tym, że nie ma twoje sprawnie ja nie ma kontaktu z Bogiem. I więc dzisiaj przez to słowo, przez tę liturgię chcę no, zaproszę Cię, tebe, wchodzi wchodzić w kontakt z tobą, żeby ty odkrył Jemu swoje życie. I modlimo się, żeby Jaki z Was mały cej dar, tak już poklejania, do świaszczęstwa czy do czerneczego życia? Jakby przyszło do nich i istnieje, jak się istnieje, jak się winna w ludynoju, jak się odcine, jak się tak, bohat, to strażdżania, z kilka strażdżania w sumie. I chłopot choczę z pasaty ludzie, żeby to cierdzenie nie nie zżyło ludzi. I ty możesz widaćeś całe swoje życie i swoją młodość i starość i wse, żeby świadczyć o tej lubow Matej Piszow, tak. Nie się. І багато людей здивованих, що Ісус саме покликав цю людину. Так може бути здивування, що Бог тебе кличе. І потім Ісус пояснює, бо вони здивовані, що також Він зустрічається з тими, які ну, в різні спосіби вірили, що гроші дають життя. Але це неможливе. I Pan nie zasudżuwaw nie zasudżuwa ich, tylko współczuwał. Bo zrozumiał, że ten sposób życia jest jak proklatia. Czyli trzeba współczuwać tym, jaki ponewoleni, jaki zarabiają na, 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 na życiu innych. Trzeba współczuwać, bo to jest nieszczęście, to jest jak proklatia. Pan klicze każdego, każdego chce spasti. I potem wyjaśnia, czemu tak? Posłuchajcie całą odpowiedź Pana. Niezdrowi potrzebują lekarza, a chwori i nawczyc się, co to znaczy. Chcę miłosierdzia, a nie ofiary. Aż ja przyszedłem zaklikati nie prawedników, a grzeszników. І тут хотів би звернути увагу тільки на один jakby, вимір цього милосердя, який дуже, дуже, дуже актуальний для, для нас. Милосердя як зрозуміння другого. Зрозуміти другого, його ситуацію, його спосіб переживання життя. І тут, думаю, конкретно, про наших захисників. То, що ми тепер тут молимося, це тому, що є багато таких, які захищають нас. І вони отримують велику багато ран для своєї психіки, для свого тіла, для своїх почуттів. Тут не хочу робити лекцій, про, про це, тільки як би сказати дві три, три речі. Одна, що przebywanie na winie ma je wpływ na ludynu i najmowirno, najmowirno, najmowirno ważne, żeby ludyna ta przyjeżdża na widpoczynok czy użyzwielniajecja, się, żeby ją przyjąć, zrozumyty, no, żeby zrozumyty, trzeba, jakby wywczaty, nawczyty się, zdobyty także znania. Krim tego, że ty chcesz, że modliшь się, że masz do, dobrą wolę, to, zdaje się, nie wystarczyć. Trzeba mieć również znania, rozumienia, co w nim odbywa czemu on tak postupaje To zawdania zadanie na nas wszystkich. Jak się my, jak społeczeństwo, jak każda siamia nie zrobić tego, One będą na bardzo większe strażydali, i my będziemy na bardzo większe strażydali. To musi być naj, najbliższy ważny ci nie zależyli się ci traumy. Wojenna ta trauma, powiązane z tym, czy my, jak społeczeństwo, jak familia, jak spilnoty, możemy przyjąć, czy my stworzymy w naszych parafiach grupy ludzi spilnoty, jakie będą stworzyć umowy do tego, żeby one mogli wychoworytyć, wygłosowane, żeby one mogły być przyjęte dla nich samych, także dla tych, wielu z was, którzy również cierpią w różny sposób. Wytłumaczyć to, zrozumieć. Jest możliwości. Ja to mówię, żebyście mnie nie to ponieważ jest bohato można znaleźć i od kompetentnych ludzi, także na Credo, na Radio Maria, bohato różnych powczani. Ale trzeba zrobić to z usiłia, to jest miłosierdzie. że ja chcę być miłosiernym. Aby ty mógł być miłosiernym, trzeba wywчити, co przeżywa ta osoba. Żeby ty mogła, mógł lepiej przyjąć i pomóc jej. i dzisiaj to słowo miłosierdzie ma wiele znaczeń. Ale dzisiaj tu i chciałbym zwrócić uwagę na ten jakby wymiar miłosierdzia, tak ważny dla wszystkich, tak ważny dla dzieci, żeby ich ojciec mógł nie zalieczyć się z tą głęboką traumą, ale żeby ona przez nasze przyjęcia, nasze zrozumienia, ona jakimś czynnem była zalikowana. To, braty i siostry, no, nasze... Zawdania, obowiązek, nie znają jak chce nazwać, co robić, tak już dla, dla, dla nas jaszczeniki w parafiach, pomagać, przyjąć, możemy przyjąć, jeśli będziemy mieli rozumienia, a będziemy maty rozumienia, kiedy będziemy maty dobrą wolę i znania. Ja tak do kilka razy, żeby podkreślić, jak to jest ważne. Тільки частинка проповіді, але це є ця місія, яку Господь, напевно, сьогодні дає кожному з вас, щоб працювати над вивченням цієї, зрозуміння цієї людини, треба працювати, якісь зусилля, щоб це було постійно, не, не, не якесь чуть-чуть. Щоб ти міг бути милосерним.